E T Bolak, posłowie do dawnych rejestrów. Różnie mówi się o autorytetach i o świecie. Przykładowo Paul Celan powiada: żadnej więcej sztuki piasku, żadnej księgi piasku, żadnych mistrzów. Nic wyrzucone kośćmi. Ile niemych? Siedemnaście. Twe pytanie, twa odpowiedź, twoja pieśń, cóż ona wie? Wbita w śnieg, ja w śnie, I, A, E. A Wieniedikt Jerofiejew znowu trzeźwo dopowiada. Żadnych entuzjastów, żadnych osiągnięć, żadnych nawiedzeń. Odnośnie możliwości pouczania nie mniej i nie bardziej elokwentny jest Sekstus Empiryk, pisząc uczenie. Nie jest to jednak odpowiedni moment, byśmy rozstrzygali o wielkiej i wielowątkowej dyskusji toczącej się wśród filozofów na temat nauczania. Wystarczy tylko wykazać, że jeżeli istnieje jakaś nauka, która jest dostępna dla człowieka, to należy zgodzić się na jej cztery składowe, jakimi są przedmiot nauczania, nauczający, uczący się i sposób nauczania. Ale jak wykażemy, Nie ma ani przedmiotu nauczania, ani nauczającego, ani uczącego się, ani sposobu nauczania. A zatem nie ma żadnej nauki. A całość puentuje Heraklit, konkludując jeszcze dosadniej głosem meduzy, co w tłumaczeniu mrówki brzmi jakoś: z rzeczy rzuconych przypadkiem najpiękniejszy jest kosmos. A co z kolei Adam Czerniawski oddaje, i to trochę pobrzmiewa nawet jeszcze chyba gorzej, tak. Najpiękniejszy porządek świata przypadkowo zamiecionym śmieciem. A na koniec dobija nas Kobayashi Issa, pędzelkując zgrabnie po całości. Mały ślimak. Wszystko jedno, czy śpi, czy nie śpi.